Las kotek na płotek i mruga, ładna to piosenka niedługa.
Nie długa, nie krótka, lecz sam raz.
Kto ma?
Tak.
Tutaj. No to chodź, zapraszam cię po odbiór nagrody.
Związek Dużych Rodzin 3+ zorganizował dla najmłodszych Dzień Dziecka, tym razem w wyjątkowej scenerii, bo dzięki uprzejmości księdza Mirosława Toszy impreza odbyła się przy Bacówce na Pieczyskach.
Niczego nie zabraknie i zapewniamy naprawdę dobrą, dobrą zabawę i cieszymy się z tego, że przybyły tutaj te dzieci z całymi rodzinami, z rodzicami, że dla nich jest to naprawdę taki rodzinny dzień.
Dzieci mogły więc nie tylko wspólnie się bawić, ale odwiedzić mieszkańców Bacówki, czyli owieczki i osiołka. Dla wszystkich dzieci wystąpił zespół The Artes, który poprowadził całą oprawę artystyczną oraz zorganizował dla najmłodszych gry i zabawy. Czemu Dzień Dziecka jest fajny?
Bo można się bawić i nie trzeba sprzątać pokoju.
Dostajemy prezenty wtedy od rodziców, fajne.
W środę jeszcze było w przedszkolu numer 35, to też byłem.
Fajnego jest to, że dużo ludzi i to, że można się tu pobawić.
Gramy w piłkę nożną, możemy się pobawić, fajna piosenka jest.
Było malowanie buziek oraz przepyszne kiełbaski z grilla. Zabawa była przednia i bardzo podobała się dzieciom. Szkoda tylko, że Dzień Dziecka jest tylko raz w roku. Dzieci z pewnością chciałyby go obchodzić codziennie.